Dzień dobry. Dzień dobry panu. Na grzyby? Na ryby? Czy na wykopki? Gdzie idziemy? A, ty jeszcze nie wiesz, bo ty chodzisz w kółko, się zastanawiasz. Siemandero! Siemandero, czarne kciuki. Witam serdecznie na kanale Adi Wejherowo. <laughs> Dzisiaj w lesie jesteśmy. Dzisiaj jesteśmy w lesie. Idziemy sobie chwilę potuptać, zobaczyć miejscóweczkę, stary pałac, stare miejsca, stare drogi. <laughs> Zobaczymy, co wyjdzie. Miłego oglądania. Rutusik. Argo NE. Ty, dziku! A mówiłeś, że do lasu bierzesz Rutusa, a ty z Deusem. Sam on. <laughs> Z Deusem. No co ty teraz?
No bo ty mnie obudziłeś, byłem zaspany, dlatego ja nie wiedziałem, gdzie my jedziemy w ogóle.
W teren. <laughs> I mój pierwszy sygnał. Sztuciec. Sztuciec trafiony.
Pan do
Ale ty masz ten, czekaj, zrobię ci taki blask na... O, ale normalnie, zobacz, chodź. Misiek, zobacz, jaki Waldi ma ten, poświatę. <laughs> Krem do golenia uroda, no bo to jest cała uroda. Fajna, takiej nie widziałem.
Aureola odkrywcy.
Warszawska Fabryka Mydła i Kosmetyków. Cena 2,65.
A tutaj chyba jest data u góry, co? Nad tym. Czy to nie jest data?
1,70, 70, nie, chyba nie. Dobra, ale Lipton, nie?
No Lipton, Lipton.
Lipton, zmieniamy, co?
Oczywiście.
No. Mówią, że historia nie lubi się powtarzać. Kochani, nieprawda, historia lubi się powtarzać. Zmieniliśmy miejscówę, przyjechaliśmy na takie miejsce, gdzie na wejściu miałem zaraz jedną, drugą srebrną marki. <laughs> Prawda?
Zgadza się.
Widzisz to?
Nie widzę.
Tutaj? Ale to nie jest. Kurwa! Wyglądało jak srebro. <laughs> 10 groszy z PRL-u. A to się tak świeciło.
Biedny Adi. A tak
62 rok. <laughs> Historia nie lubi się powtarzać. <laughs> Chodź, chodź, bo nie wziąłem szczotki. A no nie wiem, albo od zegarka, Albo coś takiego, przy pniaku. Fajne trafienie, a nie chcę tego, bo już tutaj coś zacząłem i mi się odłamało. Możesz?
Już.
O, ale mi wali, kurde, w uszach. Zegarek czy co?
Nie, chyba.
No otworzyłeś, a co to jest?
Otworzyłem, ale to mi wygląda na baterię. Chyba.
Oj, kurde, wypadło.
To jest papier?
Tyle.
To będzie bateria.
Materia? No to co ja mam za fanty dzisiaj?
Ja nie wiem.
<laughs> Teraz nie będzie zmyłki, bo mam coś ładnego.
Co?
Ale patrzcie na ten fenomen bobrów. Kurde, jak one mają drzewa poopitalane. Wszędzie, to jest normalnie jak wycinka drzew, nie? Ty, zobacz, co tu się dzieje i one budują z tego te tamy. Ale to nie o bobrach. Nie o bobrach, ale mam coś pięknego. Ale mam cosik pięknego. Ale petarda. O kurde. Misiek, masz ten, jakąś szczoteczkę? Miśku! On nie słyszy, on ma słuchawki, wpinka. Ale nie, nie ruszam tego. Nie ruszam, bo to jest totalne petardinio. Ale czadzior, niech dziku przyjdzie ze szczotką. Mocno cię nie wkurzyłem?
Nie, myślałem, że coś wojskowego.
Ja też myślałem, ale to już widziałem od razu, że to jest, wiesz.
A to cywilne. Złoto wychodzi.
Ale piękna brosza, nie? Ale igiełkę ma z tyłu, widzisz? O.
Zaraz ją dojdziemy. To chyba od paska jest.
Tak?
To jest pasek.
No to zobacz, a może?
Ja.
Ale ładne. Dobra, czyści, wtedy pokażemy efekt finalny.
Klamra od paska, nie?
No faktycznie, od paska, ale się rozpada. Ale ładna, nie? Zobacz, jak pięknie zdobiona. No, to musiał być pasek piękny.
Ładna, ładna.
No i mam swoją petardę. I dobrze, fajno. Wasza kolej.
Spoko.
Bobrowniki. <laughs> Kochani, to jest naprawdę szok. Patrzcie, co te zwierzaki robią za robotę. To jest po prostu niemożliwe, nie? Unbelievable! Tak opitolić taki kawał drzewa. No i zobaczcie, to wygląda naprawdę, jakby tu wycinka drzew nastąpiła. One mają wszystko wyżarte. Wszystko, ja zaraz dojdę do starego młyna, to wam pokażę, jak tamy wyglądają, bo wiem, że one tam tamy robią. Naprawdę nie wiem, czy moneta, jeżeli jest to moneta, to jest Adolfinio ogryzek. A jeżeli nie jest to moneta, to jest po prostu ogryzek i tyle.
No.
Mówię, miedzi.
Miedzi.
No.
I stacja druga, ale patrzcie, w jakich warunkach, gdzie my tu jesteśmy. Tu nie ma miękkiej gry, nie?
Nie.
Nie ma, nie ma.
Tu wyrosną.
No, a sponsorem stacji drugiej i pierwszej <laughs> jest Misiek. Także fajnie, dziękujemy. Dobra, stacja. Zbliżamy się do ruin, a ja mam moniaczka. Chyba. I chyba mam srebro, albo podkładkę, albo guzik. <laughs> Jest guziolek jakiś taki. Coś tam wpadło. Guziczek, a cienkie było jak sreberko. Ziemia czerwona jak na Marsie. Jest tubka. Tubka niemiecka, kolejna już. Kolejny fancior. Jesteśmy na ruinach. Pokażę wam, jak to wygląda. To jest mistrzostwo, co? Stary młyn, stary młyn. Pozalewane wszystko. Dziki mają poryte. <laughs> No bo jak? Dziki trafiły na dziki. I tyle. Chodzimy dalej. Jest kolejne świadectwo bytności tutaj ludzi. Jodex, Chemisznes, coś tam doktor Klopper. Taka zakrętka od jakiegoś kremu. Nie wiem, co to było Jodex, a jak wy wiecie, to napiszcie w komentarzach. Stare ruiny, stary młyn. Pewnie większość z was zastanawia się, skąd wiadomo, że to stary młyn. Już to pokazuję. Stary młyn. Patrzcie, stary młyn zawsze wygląda tak samo na mapie. To jest taka gwiazdka, takie jakby koło młyńskie nawet, które jest oznaczone na mapie. Jest środek lasu. Zrobimy sobie na Vetus Maps. Jest stary młyn, stare drogi. I dlatego tak się to znajduje. I tak to wygląda. Ja łażę po ruinach, robię materiał dydaktyczny, jak korzystać z Vetus Mapa. A ci tu walą petardy. Idę, masakra. O kurde, ale jest strzał. Jest strzał, bo już wiem. <laughs> Oni robią kolejną stację, nie wierzę po prostu. No i ale po czymś takim zaraz zobaczycie. Ojeny, ale ja tu muszę zasuwać. Masakiera. Co?
Jeden jedyny sygnał dzisiaj.
Widzę tylko dzika, nie robi mi ostrości. Mistrzem jesteś? Ja pierdzielę. Hindenburg, dwie marki. <laughs> <laughs>
Rubel.
Maćku, jeszcze raz. Dwie marki, dwa żółwie. Ale strzał, co? Teraz jesteś zadowolony.
Zobacz jaki kciuk.
Teraz tak.
Zrobiony, wypad fajny, nie?
Można wracać.
Rutusik, kurę, można wracać.
A miałem wziąć Rutusa.
No dlatego ja mówię, czemu ty w lesie nie z Rutusem. Ale piękne. A czemu one takie czarne? Ja przyjedziemy do mnie, ja ci dam tego płynu, zobaczymy, czy one wyjdą tak fajnie.
Wyjdzie.
Co?
Wyjdzie czyściutka potem
Wyjdzie na srebro, nie? Zobaczymy w garażu, jak to wyjdzie. Piękny. Jeszcze raz.
Rubel.
Żelastwo.
Rudę ładnie biło.
O. Ja już mówię, najdziwniejsze jest to, że my chodzimy, praktycznie nie ma żadnego sygnału, nie? Ani fenolka, ani nic. No kurde, i ten tu trafia jeden, jedyny sygnał na cały las. Srebro. No ale nic, no tak czasami bywa. Tak czasami bywa, żelastwo jest, jest srebro, to jest podstawa. Lecimy dalej.
Będzie jakiś krem.
I nic, nie? Zero sygnału.
Nie, czarny kciuk, zobacz, to jest czarny filmowy kciuk.
<laughs> To jest. No nic, ja mam też tylko tą kramerkę. Tutaj nie wiem, zegarka, czy ty mówisz bateryjkę. Tutaj od tego, co? Antidotum, Kinder Niespodzianka, tak? Kurde.
No podejrzewam, no ale nie jestem pewien.
Ale słabo, z sygnałami, nie? Zobacz, tak fajnie, kurczę. Ale naprawdę, no zobacz, na tyle sygnałów, praktycznie na zero sygnałów, takie strzały, nie?
To i tak nieźle.
Twój dzień. My z Waldim się naprodukowali, kilometrów nawalili i nic.
A tam gadasz.
Berlin, o. Z Berlina, lampa naftowa. Nafciarz srebrny misiek. <laughs> Kończymy, nie?
Conchita Martinez?
Conchita.
Conchita?
Robimy Conchitę.
Conchita!
<laughs> Conchitę. Srebrny misiek rozwalił system dzisiaj, no i fajnie. Ale to i tak, myśmy gadali z Waldim, nie? Przyjedziemy za rok i na pewno ktoś jeszcze srebro trafi.
I znowu ktoś trafi.
No bo już było jedna, druga marki, teraz no dwie marki to już jest mistrzostwo świata. No dobra, a wam jak się podobało,
Kubka nakrętka.
to wiecie co. Co robimy?
No właśnie.
Czarne kciuki. Nara, do zobaczyska. Rzucaj. O kurde. No i dobra. Chwilę postoi, zobaczymy. Wyszło pięknie. Dwie mareczki, 1939 rocznik.
No i petarda. Takie duże oczy. <laughs> O, bo zdziwiony jestem. Patrzcie, od kogo paczka do mnie przyszła. Mr. Lony. Mr. Lony, co ty tu, Krzysiu, kurde, nawywijałeś teraz za niespodziankę? Już to rozrywam. Kurde, Lony, co ty masz tu odwalone? Co ty... Ja pitole, to jest wariat. Co on tu ma? Jakieś bronksy on tu... Jakąś amunicję na stację on tu zakupił. Ja pierdzielę, nie wierzę normalnie. Zaraz zobaczymy. Tu. Kurde, jest następny pocisk. I jeszcze coś. Jaki to jest wariat. No, Lony jest wariat skład, a ja jeszcze szukam, jeszcze szukam. Mister Lony, 1976. Kurde, Krzysiu, dziękowa, ale dzień zrobiłeś, jaki fajny kubanek. Lubię Lubań. No już na pewno, ja lubię Lubań.
Ty nie lubisz, ale ja lubię.
Ale tu. Tak?
No.
A byłaś w Lubaniu?
Nie, ja lubię Lubań.
Ja też. I Lwówek, a Lwówek to w ogóle to jest ojeny, ojeny, ojejku. Lony, dziękuję. Kochani, wbijcie do Lonego na kanał Mr. Lony 1976. Dajcie suba, zostawcie subskrypcję, dajcie lajka, pomóżmy Lonemu do 7000 dobić. Ale petarda. Lony jesteś wariat. <laughs> Lony jest szalony. Dzięki, Krzysiu, z całego serducha, naprawdę. Dzięki, dzięki, dzięki wielkie.